Dzień dobry kochani, witam Was w moim pierwszym daily vlogu. Dzień pierwszy, pierwszy vlog. <laughs> Zaczynamy od porządków, ja już się pozwoliłam sobie się ogarnąć, bo nie wyglądam. Eee, I co? Ogarniamy kuchnię, idziemy z psem. Czyli takie typowe obowiązki przed pracą. Jakby, przepraszam, ale nie jestem typową vlogerką, która nie pracuje, jakby, znaczy wy też pracujecie, ale jakby ja pracuję na etacie, więc zaczynamy akcję pod tytułem szykowanie do roboty. <laughs> Taka ciekawostka na mój temat, że ja nie potrafię y, sprzątać bez muzyki. Jakby ja muszę mieć cały czas muzyczkę, żebym sobie tam do rytmu mogła przecierać wszystko. Myślę, że wszyscy tak mają, przynajmniej większość. Moja mama na pewno nie, bo moja mama uwielbia ciszę, ale ym, reszta myślę, że raczej to jest normalne zjawisko, że sprząta się przy muzyce. W ogóle chyba jestem najgorszą właścicielką zwierząt na świecie, żartowałam, na pewno są gorsi. Ale musiałam kupić moim kotom fast fooda, bo zapomniałam zamówić im karmę. Mało tego, mój pies też je dzisiaj fast fooda. I jest to największy syf na świecie pedigree, więc e, nie róbcie tego co ja. Zamawiajcie karmę z wyprzedzeniem, bo później muszą mieć taki shit, a to nic dobrego, słuchajcie. No ale nic, domyślam się, że wszyscy się stęsknili za główną gwiazdą tego kanału, czyli za moim psem, więc chodźmy zobaczyć, co robi. No ale powiedzcie mi, spodziewaliście się czegoś innego? Spodziewaliście, że on będzie robił coś aktywnego? Nie wiem, że on będzie bawił się piłką, turlał, biegał po chacie? Nie, moi drodzy, to jest stale to samo zjawisko. Dzień dobry! <laughs> Dzień dobry, Pulkulku! Kto mu się ogon rusza. Dziudziubku, cześć! Dzień dobry! Dzień dobry! Czasami trzeba zrobić z siebie debila, żeby on w ogóle na was zareagował, dlatego... O Boże, kochany! Wiesz co? Powiem ci tak. Ludzie cię trzy lata nie widzieli. <laughs> To znaczy ci, co nas obserwują na innych social mediach, widzieli, ale ci, co są tylko tu, to nie. Śmieszne mu się zmarchy na pyszczku porobiły, nie? Jak oglądałam te stare vlogi, to jeszcze nie miał takiego dzióbka. A teraz to już mężczyzna dorosły jest. O Jezus. Ogarnęłam kuchnię, muszę jeszcze ogarnąć salon. Tak się złożyło, że byłam dwa dni chora, w sensie w sumie rozchorowałam się w piątek, w sobotę się doprawiłam. E, niedzielę przeleżałam plackiem, czy plackiem, takim nie plackiem, ale trochę plackiem. I poniedziałek, wtorek totalnie mnie odcięło. Wczoraj wróciłam do żywych, więc e, zrobiłam burdel na chacie. Jakby miałam wczoraj tak intensywny dzień, że cały czas tylko biegałam, coś załatwiałam, wychodziłam. Pół dnia spędziłam z moją mamą, więc żałuję, że tego nie nagrałam w sumie. E, no i tak koniec końców wyszło, że, że mam burdel na chacie. No krótko, pokrótce mówiąc wam, na co wam powiem. Także ogarniamy chatę. Ale przed tym włożę jakieś spodnie na dupę, bo jestem samym majtkami i to tak nie wypada trochę, nie? Ogólnie powiem wam jeszcze, że my mamy dzisiaj trochę do zrobienia, bo ja jeszcze muszę dzisiaj rano auto odstawić do mechanika, do pracy mam na dziesiątą trzydzieści. E, po pracy prawdopodobnie wrócimy, wyjdziemy z psem. Ale to will, znaczy no na pewno <laughs> wyjdziemy z psem, ale zobaczymy, jak to dalej pójdzie. I czy coś jeszcze?
Pójdziemy na siłownię chyba. Nie wiem, czy ja dam radę nagrywać na siłowni, ale może jakieś tam dwa ćwiczenia wam nagram. W ogóle słuchajcie, mogę wam polecić fajną książkę. Um, taka trochę rozwojowa. Dlaczego on mi to robi? I to jest generalnie książka o y, toksycznych zachowaniach w partnerstwie, w związkach. E, także bardzo polecam, serio, można bardzo sobie głowę otworzyć i na zachowanie swojego partnera, i na swoje zachowania. Przecież też można zwrócić uwagę. Jest dużo takich właśnie bardzo ciekawych wątków y, opisanych, także polecajka ode mnie. Tematycznie o zwierzętach <laughs> mogę Wam polecić, e, jeśli chodzi o psy, Pozytywne szkolenie psów dla żółtodziobów. Też świetna książka, wszystkie problemy z psami są opisane, także polecajka. Nie mam jej teraz, bo ją pożyczyłam, ale generalnie przeczytałam ją całą, Kylo jest na niej szkolony, także polecajka wielka ode mnie. To już spacerek. Dobra, słuchajcie, generalnie postanowiłam, że y, zrobimy taki challenge wychodzenia ze strefy komfortu. Jeszcze nigdy nie nagrywałam sama w miejscach publicznych. Zawsze ktoś ze mną raczej jest. Także zaczynamy akcję. O Jezus, aż czuję taki cringe w środku. Jejku, jest tak przepiękna pogoda, że ja jestem zachwycona. Słoneczko świeci, jest ciepło, mi w tym płaszczu, słuchajcie, jest gorąco. No, jestem pod wrażeniem ogólnie. Jak wrócę z psem, to zjemy jakieś śniadanie i będziemy się zbierać do tego mechanika, bo ogólnie sytuacja z moim samochodem wygląda tak, że on mechanika nie widział od nie wiem kiedy. No i słuchajcie, tak się wydarzyło, <laughs> że Pod Biedronką był bardzo wysoki yy, krawężnik. No i Amandzia oczywiście tego nie zauważyła, jak to Amandzia. I tak podjechałam blisko, że zahaczyłam i ten zderzak, słuchajcie, mi się tak troszeczkę oderwał, więc naprawa zderzaka. Druga sprawa jest taka, że od maja, od czerwca w sumie, wbijam do mojego samochodu od strony yy, kiero- Boże, od strony pasażera, bo klamkę mam zerwaną od strony kierowcy, także to też muszą mi naprawić. No i ogólnie podstawowa wymiana olejów i tak dalej.
Jedziemy auto zawieźć do naprawy.
Dokładnie.
Żeby Amandzie miała czym jeździć.
No ja wam pokażę zaraz mój samochód, to padniecie chyba. Generalnie to jest auto mojej mamy, eleganckie, nie? A patrzcie na moje. <laughs> Dobra, więc tak, lecimy z tym koksem. Proszę bardzo. Zacznijmy sobie od lusterka, które kiedyś jakiś ućpienias mi wyrwał. Next mamy rozwalony zderzak. O, zajechałam wtedy na ten krawężnik, co wam mówiłam. No i klamka. Tak to się ładnie prezentuje wszystko, a teraz wsiadamy do auta. Mamy sobie, słuchajcie. I plusy. Jest dużo minusów z bycia kurduplem, ale jest jeden plus. I to jest właśnie, jest właśnie jeden z tych plusów, że można sobie tak... Czekajcie, w tych płaszczach to się jednak tak nie da zmieścić. O. I tak sobie można wsiąść właśnie do samochodu od strony pasażera. Dobra, Fiacik zostawiony. Generalnie śmieszna historia, bo pan mechanik mnie trochę spiał i w sumie trochę mnie obraził. <laughs> Bo zostawiłyśmy to auto i mówi, e, tak patrzy, tu ta klamka, tu ten zderzak i on do mnie, a to pani dopiero uczy się jeździć. A ja nie, kochany, prawko już od siedmiu lat mam. <laughs> Mama, ale siara, co? Dobra, jedziemy po kawę! Dobra, ja chcę dużą. Ostatnio wzięłam małą i żałowałam. Weź mi to wyciągnij, jak jak możesz.
Proszę.
Jesteś wielka. I ja chcę latte czy mokę?
Jaką szukasz?
No nie wiem właśnie, którą chcę. Dobra, wezmę latte. Mega! I taki protip, słuchajcie. E, dosypałam tu sobie wczoraj cukru tego cynamonowego i jest, Jezu, to jest taki ogień, że po prostu wow, przepyszne. Niam, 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 niam.
Piękna kawa.
To jest po prostu sztos, słuchajcie. Ogólnie powiem wam, że ja wczoraj nałożyłam sobie lubrykant na włosy, co możecie zresztą obejrzeć na moim TikToku. Yy, I ja jestem pod wrażeniem, jakby moje włosy dzisiaj naprawdę są dziesięć na dziesięć. Spałam w ogóle w warkoczu i jak ogólnie zawsze jak się budzę, to mam całe włosy takie yy, no pokręcone mega od tego warkocza, takie wygniecione, a dzisiaj są całkiem nice. Generalnie pozdrawiam mojego fryzjera, bo robi zajebistą robotę, nie? <laughs>
Me feel like I can't breathe. It ain't right, right, right. It ain't right, right, right. It ain't right. Oh no.
It ain't right, right, right. It ain't right, right, right. It ain't right.
No wiem.
Oh no.
Nadchodzi jeden z najsmutniejszych momentów, czyli zaraz trzeba iść do pracy. Moja mama cwaniara wolne ma. Gdzie ty jesteś? Nie widać cię, bo jest ciemno. Nie mam urlopu. Ty muszę garować zaraz dwie. <laughs> Żart. Nie, no serio nie mam urlopu i naprawdę muszę garować, ale... Także jakby ktoś pytał, czy jestem w pracy, to zawsze jestem. No chyba, że mnie rozłoży tak jak dwa dni temu, to mnie nie ma, ale tak to przeważnie jestem. Jakie to życie jest strasznie fajne! Fajne jest życie, kochani, nie będziemy narzekać na tym vlogu, bo nie, bo y, nie lubię takich negatywnych emocji, vlogów i w ogóle. Y, idę zaraz do tej roboty, po ośmiu godzinach widzimy się ponownie. E, prawdopodobnie pójdziemy dzisiaj na siłownię, tak jak już Wam mówiłam rano. I generalnie będzie fajnie, a jak nie będziemy szli na siłownię, bo nie wiem, bo coś się wydarzy po drodze, to zrobimy sobie fajny wieczorek z książeczką, z malowaniem i w ogóle z muzyczką, taki chillowy. Więc będzie fajnie, no co wam powiem, no fajnie będzie, nie oszukujmy się, zawsze ze mną jest fajnie, dlatego mnie subskrybujecie, nie? No. <laughs> A ja to chciałbym wam powiedzieć, że ogólnie to fajną mam mamę, chociaż czasami bardzo mnie irytuje. Nagraliśmy się ze dwa TikToki, zostałem do tego zmuszony. Na jednym zostałem zmuszony, na drugim zostałem przekupiony y, boczkiem, który był bardzo smaczny, aczkolwiek nie był wart tego, żebym zrobił z siebie debila w internecie. By the way, to jest ten TikTok, to my polecamy. Jakby ktoś nie wiedział, jak się nazywamy, to to to, to to, tak. Nie? Polecasz nasz TikTok? Bardziej mój niż twój już, ale, ale wciąż nasz, nie? Piona. No. No, jeszcze traf. Piona. Pięknie. <laughs> Takie eciopecie. Dobrze, więc tak, kochani, ja już wychodzę. To jest moja stylóweczka elegancka. Generalnie jestem zakochana w tym płaszczu. Kupiłam go rok temu w Londynie w Zarze. I jest petarda. Przepłaciłam, bo w Polsce był tańszy, ale to już yy, inny temat. Generalnie to jest mój problem odwieczny, ja zawsze za wszystko przepłacam. Nie potrafię oszczędzać i muszę się tego nauczyć. W każdym razie idę do roboty zarabiać na to, żebym mogła przepłacać. <laughs> Siemano ziomy, witam się z wami pierwszy raz z roboty mojej, pierwszy raz tu nagrywam. Kawka, herbatka, zaraz spadamy pracować. Jakby ktoś zapomniał, pracuję w przychodni. Pora. No i tak to się właśnie, słuchajcie, <clears throat> żyje w tej robocie. Cheers. Koleżanka ma jeszcze za słaby etat, dlatego ma swój kubek z kawą, <laughs> jeszcze nie pije firmowej. <laughs> Ja myślałam, że ja sama, jak będę nagrywać, to będę miała takie, co ja mam mówić? A ja mam tak, że jak ta kamera się włącza, to ja automatycznie mam takie
Czuję, że to jest...
Czuję, że to jest to.
I kurde, ja jestem w szoku normalnie, bo ale na przykład dzisiaj próbowałam przełamać swoją strefę komfortu i nagrywać w parku. No i generalnie nagrywałam, jak nie było ludzi. <laughs>
Ale to jest zawsze krok do przodu.
I później nagrywałam telefonem story i wiesz, i dwie dziewczyny takie z technikum siedziały na tym, na ławce i mówię, to jest ten moment, to jest ten moment, nie?
Następnym razem będzie...
I to nagrywam, nagrałam, uciekłam stamtąd, wysłałam to do odpowiedniej osoby, a moja odpowiednia osoba napisała, odpowiedziała mi, że co to ma być, jak oni sto metrów od siebie, ryzyk fizyk jest wtedy, jak się mijacie, a nie oni tam siedzą. A ja takie, no. I tak było, że dziewczyna szła ze mną na równo, wyprzedziła mnie, nagrałam jej plecy, nagrałam siebie z przodu i mówię, no faktycznie, masz rację, to jest niezręczne.
Słuchaj, dzisiaj tak, a jutro jak będzie więcej osób.
I tak z każdym dniem będzie coraz lepiej, słuchajcie. Także patrzcie, pamiętajcie, praktyka czyni mistrza. To tobie też się to tyczy. Chcesz coś powiedzieć?
Nie.
Właśnie ten płaszcz, co kupiłam, tam w szafce wisi, to kupiłam go w Londynie, w Zarze. I kurde, mówię, no zarąbisty, ale tyle kasy, dobra, ciura się żyje, nie? Wchodzę na Zarę na P L, w sensie na Pols-, na P L, <laughs> na polską stronę, mam trzy stówy tańsze.
No, no. Ja, ale jak byłam w, w Pradze, to tak samo, y, tak samo y, były droższe rzeczy w Zarce.
Ej, to spodnie masz?
Y, no ale pomijając przepłacanie z Zarki, kupujesz w Carrefourze, więc...
Bez kitu kupuję w Carrefourze. Jezus, nie dość, że za żarcie przepłacam, to jeszcze za ciuchy.
No.
No, Amanda i życie dorosłe, nie? To jest w ogóle jedno wielkie nieporozumienie. Ja dalej powinna mieszkać z matką, matka mi powinna ciuchy kupywać. I jedzenie. Mamo, dlaczego tego nie robisz? Wiecie co?
Dobrze, dobra, chodź Amanda.
Jeszcze chciałam wam powiedzieć, że na przykład jakby ktoś chciał pomóc mi w potrzebie,
Z biurka.
już to zbiórkę mogę zrobić, bo chciałabym wynająć mieszkanie w Warszawie, ale nie stać mnie na kaucję ze zwierzętami. Czy ktoś chciałby się <laughs> dorzucić? Żartowałam, udźwignę to sama.
Wyślę zdjęcie stóp.
Jolo. Właśnie, mam ładnie zrobione stopy. Ja mogę, mogę wysłać fotkę.
Podlinkujesz Fortunie.
Dzień dobry! Dzień dobry panu, hop. Cześć! Cześć, dziubasiek. Idziemy na dwór? Siemcia, ja już po robocie, na chacie, po spacerze z psem i właśnie będę jadła pierogi ruskie, które zrobiła mi moja mama. Love you, Agnes. I mam dzisiaj strasznie produktywny dzień, jakby w pracy byłam też super produktywna. Ciekawe, czy będzie to oglądał mój szef. <laughs> W internetach też jestem dość aktywna, bo dzisiaj wrzuciłam kilka TikToków, nagrałam kilka TikToków też i po prostu wow, jakby naprawdę jestem z siebie dzisiaj dumna. I wstałam rano i nagrałam tego vloga i jeszcze tutaj TikToki i przy okazji jeszcze ogarnęłam robotę. Idę dzisiaj na siłkę zaraz. Zjemy i generalnie idziemy na siłkę, słuchajcie, i zabieram was ze sobą, jakby wow, zajebiście. <laughs> Elo, ogólnie powinnam iść po statyw, ale jakby nie mam już czasu, dlatego sobie nagramy tako z, z biurka. E, przebieram się na siłkę. Mój outfit na gym to będzie leggings z Gym Glamour i Mi, że nie tylko ja mam zawsze burdel w szafie i mi się szafa nie domyka, okej? Dobra, i taki świetny top. Polecam go ogólnie, jest bardzo fajny, tylko strasznie widać z nim pot, strasznie nie przepuszcza pot. Nie, w sumie tego jednak nie polecam, kurwa. <laughs> Serio, jakby on strasznie się pocę w nim, ale jest mi ciepło i na początek treningu, póki się nie rozgrzeje, jest spoko. Później nie. Także na wejście wielkie, żeby zrobić wow, spoko. Później już trzeba to ściągnąć, bo nie ujedziecie. Dobra, to jest moja stylowa na siłkę. Idziemy robić plecy, słuchajcie. Co tam, Jason Derulo, zjadłbyś pieroga? Ogólnie stwierdziłam, że zmieniam imię Kylo i będzie miał na imię Mariusz. Co o tym sądzicie? A ty będziesz miała imię Helena. Git? Helenka? Podoba ci się, fajnie. Ogólnie jak macie w swoim gronie swoich znajomych osobę, na którą zawsze musicie czekać, to tak jakbyście się ze mną przyjaźnili, bo na mnie też zawsze prawie, że trzeba czekać. Chociaż też nie zawsze, ale często. Moja psia już na mnie czeka, jest ciemna jak w dupie, wiem, że nic nie widzicie, ale mój głos na pewno was uspokoi. W tym wszystkim, także czeka gwiazda. Idziemy na treningus. Siema. Odpowiedziałabyś, jak nie kurde mi, to chociaż moim widzom.
Hej widzowie!
<laughs> Gym time. Na, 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 na. Jakbyście się zastanawiali, co robimy, to czekamy, aż y, panie, które miały zajęcia grupowe, opuszczą szatnię, bo jest tam bardzo tłoczno. Ja chciałam coś nagrać, a się wstydzę przy tylu ludziach.
Powiedz po prostu, żebyśmy miały więcej miejsc.
Generalnie dwie osoby dla mnie to też, ale ogólnie dwie osoby mnie strasznie już tak, wiecie, się czuję nieswojo. A taka brygada dwadzieścia osób to już w ogóle niezręcznie, nie? Dlatego czekamy.
Jesteś przygotowana?
Na wpiernicz? Tak.
Idziemy.
Let's go. Trzymajcie kciuki, żebym się odważyła coś nagrać. <laughs> Dobra, elo. Zaczynamy pierwsze ćwiczenie. Palewicz się rozsiadła, już działa. <laughs> Także ja czekam na swoją serię. Robimy dzisiaj plecy, nie wiem, czy już mówiłam. E, plecy i brzuch i coś jeszcze? Robimy łapy? I łapy. Nie mam ostrości. No. Myślicie, o, one tak potrafią, pewnie będzie jakaś joga. Nic bardziej mylnego, moi drodzy. Będziemy udawać, że ćwiczymy brzuch. <laughs> Niemożliwe.
Robisz właśnie,
Nie.
Stary, a ja co robiłam?
Niemożliwe.
I
Wiesz, co ty robiłaś? Ty robiłaś tak.
Dobra, kochani, to już jest ten moment, kiedy czas się pożegnać. Ja już sobie właśnie chilluję na kanapie, wykąpałam się, wysmarowałam się takim balsamem, że normalnie cała się ślizgam po prostu. E, życzę Wam miłego dnia albo miłego wieczoru, zależy o której to sobie oglądacie. I widzimy się w następnym vlogu. Nie ukrywam, że ja się za Wami bardzo stęskniłam, za nagrywaniem też, znowu mi wróciła taka zajawka, także myślę, że będziemy się widywać e, dużo częściej niż trzy lata. <laughs> Żartuję. Myślę, że na dniach. <laughs> Buźki, pa!